Witam, z tej strony Michał Grabarek. Zapraszam na kolejny odcinek Zoom na U W M. A dziś powiemy o młodych, a nawet bardzo młodych odkrywcach, którzy rozpoczęli naukę w naszym uniwersytecie. Wyjaśnimy również, jak ważne jest dbanie o zabytki i ojczysty język. Zostańcie z nami.
Choć do studenckiego wieku sporo im jeszcze brakuje, już mogą studiować na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Specjalnie dla dzieci i młodzieży Wydziały Biologii i Biotechnologii oraz Sztuki ruszyły z projektem Uniwersytet Młodego Odkrywcy. Powstał on z inicjatywy Jarosława Gowina, ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Ma popularyzować dokonania polskich naukowców oraz promować naukę poprzez prezentowanie jej w ciekawy sposób.
Ogólnie było fajnie. Podobał mi się koncert. Um, malowanie.
Mi się bardzo podoba, szczególnie to, że ja też chodzę na zajęcia.
Bezpłatne warsztaty i ćwiczenia skierowane są do dzieci w wieku od sześciu do szesnastu lat. Ruszyły na początku lutego. Będą odbywały się w małych grupach, w laboratoriach i salach U W M. Poprowadzą je naukowcy, którzy mają już doświadczenie w pracy z dziećmi i młodzieżą szkolną. Zajęcia wymagają od uczestników aktywności, zaangażowania i kreatywności.
Warsztaty są w grupach, trzech grupach wiekowych dla sześcio-dziewięciolatków. Następna grupa wiekowa jest dziesięcio-trzynastolatkowie i czternasto- i szesnastolatkowie. Zajęcia są mieszane, są plastyczne, są muzyczne, są plastyczno-muzyczne.
Zajęcia zakończą się w czerwcu wręczeniem dyplomów.
Praca z małymi studentami, z dziećmi jest na pewno inna niż z tymi studentami dorosłymi, ale nie wiem, czy nawet nie sympatyczniejsza, nie przyjemniejsza, bo dzieci są spontaniczne. Dzieci są spontaniczne, dzieci mają nieograniczoną wyobraźnię, którą trzeba troszkę pokierować. Dzieci nie wstydzą się zadać, zadawać trudnych pytań, takich, których już ci starsi studenci, starsi ludzie już się wstydzą, bo już im nie wypada. Dzieciom wypada wszystko.
Projekt jest dofinansowany przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Wydziały Biologii i Biotechnologii oraz Sztuki na jego realizację dostały po około czterdziestu tysięcy złotych.
Niesie kwiat.
Jak chronić dziedzictwo kulturowe Warmii i Mazur? To pytanie postawili sobie uczestnicy konferencji naukowej, która odbyła się na Wydziale Humanistycznym. Jej głównym celem było stworzenie programu ochrony zabytków oraz kultury niematerialnej na Warmii i Mazurach.
Cieszę się niezmiernie, że będziemy mieli okazję wspólnie zastanowić się nad wieloma aspektami wartości materialnych i niematerialnych pozostawionych nam przez naszych przodków.
W regionie mamy wiele zabytków architektury.
W szerokim przekroju zobaczymy tu staropruskie grodziska, krzyżackie zamki, barok polskich świątyń katolickich czy zabytki techniki na miarę kanału elbląskiego.
Na ich remont małym samorządom czy wspólnotom trudno jest zebrać pieniądze.
Jest to temat, który, z którym borykamy się na co dzień jako samorząd województwa warmińsko-mazurskiego. Ten poziom, który był dziewięciomilionowy w budżecie państwa, troszeczkę się obniża, a chcielibyśmy, żeby taki pozostał.
W rejestrze zabytków województwa warmińsko-mazurskiego znajduje się ponad pięć i pół tysiąca pozycji. Tylko siedem procent z nich nie wymaga interwencji. Na drobne naprawy i remonty czeka prawie połowa. Remont kapitalny powinien mieć co ósmy zabytek. Niestety, około trzech procent na skutek wieloletnich zaniedbań już nie istnieje.
Zniknęły z tej ziemi wiatraki. Nie tak dawno jeszcze Bęsi był wiatrak i zaczątki młynarstwa.
Konferencja zgromadziła około trzystu osób, w tym księży trzech wyznań, wójtów i burmistrzów, radnych, a także działaczy społecznych. Organizatorami konferencji Ochrona dziedzictwa kulturowego Warmii i Mazur byli rektor U W M, wojewoda warmińsko-mazurski, marszałek województwa oraz metropolita warmiński. Na Wydziale Matematyki i Informatyki U W M powstała Warmińsko-Mazurska Strefa Matematyczna. To pierwszy niekomercyjny portal matematyczny w regionie i jeden z pierwszych w Polsce.
Portal, który w zasadzie dopiero powstał, ale w zamyśle ma to, żeby być portalem regionalnym, który ma konsolidować środowiska matematyczne regionu.
Przede wszystkim uczniów, którzy dzięki niemu mogą efektywniej uczyć się matematyki. Na stronie internetowej strefy znajdą między innymi artykuły i zadania poszerzające wiedzę szkolną, ćwiczenia i ich rozwiązania oraz materiały pomocnicze.
Jednym z projektów, który ma realizować portal, to jest, no, roboczo bym to nazwał, uczniowie uczniom, żeby uczniów nauczyć bycia w przestrzeni publicznej aktywnymi. Że nie tylko pobierać coś, ale dawać coś z siebie.
Aby działania platformy były skuteczne, w projekcie muszą aktywnie uczestniczyć szkoły. Twórcy Warmińsko-Mazurskiej Strefy Matematycznej liczą więc na wsparcie ze strony Kuratorium Oświaty.
W internecie można znaleźć poprzez wydział, poprzez stronę Wydziału Matematyki i Informatyki. Tam jest odnośnik konkursy i tam między innymi jest, jest strefa. Oprócz tego to można bezpośrednim, wpisując bezpośrednio adres tej strefy, no albo po prostu wyszukując w wyszukiwarce.
Strefa działa od listopada i wciąż jest budowana. Skorzystało z niej już ponad dwa tysiące uczniów.
Instytut Polonistyki i Logopedii U W M po raz czwarty zorganizował konkurs recytatorski Polska poezja dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Okazją były obchody Międzynarodowego Dnia Języka Ojczystego. Jak wyglądały? Zobaczcie sami.
Miłość to za mało, aby żyć. Życie to za mało, aby być. To za mało takie bycie, jak na jedno ludzkie życie. Miłość to za mało, miłość to za mało, aby żyć.
Spójrzcie na tych szczęśliwych, gdyby się chociaż trochę maskowali. Udawali zgnębienie, krzepiąc nim przyjaciół. Słuchajcie, jak się śmieją. Obraźliwie.
Zielony księżyc w niebie stał, pijany skrzypek walca grał. I wtedy on zobaczył ją i sobie to do serca wziął.
Czym? No, jakby tu określić? Sercem. Bo tym najgłębiej czuję. A reszta? Niepotrzebna. Skreślić.
Były dwie siostry, noc i śmierć, śmierć większa, a noc mniejsza. Noc była piękna jak sen, a śmierć, śmierć była jeszcze piękniejsza. Noc była piękna jak sen, a śmierć, śmierć była jeszcze piękniejsza. Dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba że zdarzy się cud.
Rozmowa poety z poetą, czyli spotkanie profesora Zbigniewa Chojnowskiego z Marcinem Cieleckim, wykład o tabloidyzacji współczesnej polszczyzny czy Wielkie Dyktando to tylko niektóre z atrakcji Międzynarodowego Dnia Języka Ojczystego, zorganizowanego na Wydziale Humanistycznym. Niestety, język polski wciąż się zmienia, niekoniecznie na dobre.
Nadal Polacy klną, nadal nadużywają wyrazów obcego pochodzenia, których odpowiedniki polskie są. Więc nie ma potrzeby używać słów cudzych. I cóż, język dąży do skrótowości, dąży do niestety wypowiadania złych emocji. I to nie służy rozwojowi języka, bo język powinien być naszą najznakomitszą, najlepszą wizytówką.
Warto więc kultywować język i pamiętać o jego zasadach, a jedną z nich jest ortografia. Licealiści, studenci, ale też pracownicy uczelni mogli więc zmierzyć się w wielkim dyktandzie. I choć zasady pisowni wyrazów nie są im obce, wielu przyznało, że dyktando okazało się nie lada wyzwaniem.
Ciężko było, było bardzo długie przede wszystkim i bardzo trudne. Obfitowało w wiele takich sformułowań, które są mało znane dla użytkowników odnośnie zasad pisowni, jak się tego używa i trzeba trochę się zaznajomić z taką specjalistyczną literaturą, żeby wiedzieć, jak dane słowo napisać, jak na przykład z przedrostkiem quasi. To były takie słowa, które nie są używane codziennie przez nas i dlatego mogły sprawiać problemy dla osób piszących to dyktando.
Nieodłącznym elementem obchodów Dnia Języka Ojczystego na U W M jest też konkurs dla młodych poetów z regionu od Trzciny Kortowa. W konkursie zwyciężyli Malwina Banach i Jakub Świdziniewski.
To tak po prostu się pisze, bo to się czuje. Po prostu czuję się, fajnie jest czasami coś napisać, pokazać znajomym, pogadać.
Chciałem, żeby to był wiersz eksperymentalny, bez użycia czasowników i to była moja y, jedynie zabawa.
Na Wydziale Humanistycznym odbyła się kolejna odsłona Czwartków z humanistyką. Nieodłącznym elementem cyklu skierowanego do gimnazjalistów i uczniów szkół ponadgimnazjalnych są wykłady i warsztaty.
Maszyna do szycia wtedy mniej więcej zastępowała około pięciu szwaczek i nikt nie chciał tego kupić. No to pojechał na wyspę, żeby tak naprawdę zapromować ten produkt.
Tym razem młodzież mogła wysłuchać wykładów o słowach tasiemcach w języku niemieckim i o dziewiętnastowiecznych wynalazkach, które zmieniły świat.
Bardzo ciekawe, bardzo rozwijające i jest to no, dla człowieka przeszło pięćdziesięcioletniego, czyli dla mnie, i z tego, co w przerwach rozmawiałem z młodzieżą, to tak samo dla nich jest to fascynujące.
Poproszę po jednej osobie do studia.
Czwartki z humanistyką to również zajęcia warsztatowe, na przykład z dziennikarstwa telewizyjnego.
Ładnie, tylko spróbuj to przeczytać o połowę, o połowę wolniej.
Witam Państwa w studiu radiowo-telewizyjnym.
Warsztaty telewizyjne Do zobaczenia na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim.
były wspaniałe.
I to już wszystko na dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.